Witam, witam, z tej strony Tiger 2016. Tu jest informacja do fanów, którzy wierzę w to, że oglądają nas do końca, od początku do końca. Ogólnie wiedzą o tym, że już dawno nie mieszkamy na wschodzie, jak Bones mówi, że mieszkamy, mieszkamy, chuja, nie mieszkamy, kurwa. Ogólnie chcę tu poinformować do fanów. Nie wiem, czy wam się podoba nowy kanał nasz na YouTubie. Jest wyświetleń 7000, a widzów jest 300 coś. Bardzo się z tego cieszę, że propsujecie nasz kanał. Dziękujemy za to, że zrozumieliście może faktycznie, że to ktoś mówi, to nie jest prawdą. Ogólnie, że trzeba przemyśleć, czy to jest prawda, czy nie. Bo zwróciłem uwagę, że dużo ludzi przestało pisać jakieś bzdety. Tam co tam niektórzy piszą, to mam na to wyjebane. Ogólnie tak mówię, no wiem, na wschodzie nie było za ciekawe. Z wyglądu mieliście prawo tak mówić, że meliną na tą wschodnią, ale już nie ma, bo już tam 2 lata nie mieszkamy. Jest inne, jest nowe. Widzicie, czysto, schludnie jest. Ogólnie nie ma nigdy brudu czy coś. Zawsze jak się nagrywa filmik, zawsze coś jest, czyli czystość. To jest ważne. Ale niektórzy nie mogą zrozumieć, bo są wkręceni w internet non stop, że niby mieszkają na wschodzie, jak kurwa Bones, zajebany kurwa Bones. Artur Szczęśniak, z dupy wyjęty kurwa. Taka jest prawda, że on szuka chuja do dupy, a nie podchodzi poważnie. Jak wy, niektórzy ludzie, poważnie podchodzicie do tematu, że faktycznie nie mieszkamy. I bardzo się z tego cieszę, bo tam pomiędzy tamtym mieszkaniem a tym jest dużo różnicą z tego powodu, że tam nie było za ciekawe. W tym sensie, że widać było z wyglądu. Wejście do mieszkania niby czysto jest, było, pamiętam do dziś, schludnie, ale te ściany, takie kolory ścianów, to nie było miłe. No zimno tam było. Nie było co na ogrzewanie, tylko trzeba było grzać grzewniki elektryczne. No właśnie to jest to.
A tu mamy cudowne ogrzewanie, wszystko jest cieplutko. Tak mówię. Dziękujemy i pozdrawiamy.